Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj ee, omówienie karty U F C Fight Night Emmett versus Murphy. No przepraszam, że nie było odcinku z Meksyku, ale jakoś zapomniałem, dopiero czwartek miałem go nagrać, ja już uznałem, że jest za późno, już nie trenduję. Zawsze staram się wtorek, środa, to akurat widzicie w środę. W czwartek będzie omówienie predykcji gali U F C trzysta czternaście. Będą w solowym odcinku, bo na ta karta to zasługuje. Wypadło kilka pojedynków, przede wszystkim starcie Nzechukwu Budaj, które mnie ciekawiło najbardziej poza main eventem. Yy, I Driver Grant, Santos, Medical Issues. Nzechukwu wypadł dosłownie kilka dni, dwa, trzy dni przed. Czyli komu udało się znaleźć zastępstwo dla Budaja, dosyć specyficzne. Ale to zaraz. Talita, Talita Alican pokonała Vanessę Demopla jednogłośną decyzją sędziowską. Yy, zapaśniczo zdominowała grecką Amerykankę. Nic ciekawego do tej walce nie mogę powiedzieć. W ogóle spore części walki nie mogę ciekawego powiedzieć. Martin Budaj pokonał Urana Satybaldijewa jednogłośną decyzją, poprawiając swój rekord w U F C na sześć jeden. Jedna porażka z rąk Szamila Gazijewa. Eee... No, zaklinczował to Budaj, miał swoje momenty, to głównie low kickami, jakimiś ciosami prostymi. Satybaldijew zdecydowanie preferował jeden dwa i domieszkę sierpowych. Raz ściął, naprawdę mocno zranił Budaja, chyba w trzeciej rundzie. Takim pięknym jeden dwa. Z Kirgiza będą ludzie, ale było widać siłową przewagę Słowaka. Budaj obowiązkowo walka o rankingi, mimo że nie jest zbyt efektowny, ale Parkin też nie jest, jak był efektowny i dostał szansę, więc Budaj musi dostać szansę. Zresztą już dostał, to znaczy Tuku walkę piętnaście w rankingu, no ale wypadł. Teraz obowiązkowo i to bym powiedział, że chyba nawet z Mickiem Parkinem powinien być zestawiony, skoro tego Teixeira na siłę chcą pchać w Luisa, więc będą go tym bardziej trzymać w rankingu, więc no. No tutaj taki Mick Parkin by siadł. Victor Henry pokonał Pedro Falcao jednogłośną decyzją. Amerykanie był lepszy w stójce, dużo lepszy, trafił częściej, głównie sierpowymi. Eee, przechodził zapasy Falcao, ale tam po jakiejś minucie Henry był zawsze w stanie odwrócić tą pozycję e, przez te pierwsze dwie rundy. Miał swój moment, Falcao chyba wygrał pierwszą rundę, z tego co pamiętam. Trzeci już była zupełna desperacja, jakieś bezsensowne zejście w nogi, Henry kontrolował, nawet walkę w płaszczyźnie Brazylijczyka. Kolejne fioletowe spodenki przegrywają. Chyba ten fioletowy kolor spodenek U F C chyba wszedł już na stałe, bo to już naprawdę tacy nie tak jakiś dobrzy zawodnicy to biorą. Loma Lookboonmee pokonali Istela Nunes jednogłośną decyzją. Słaba walka, generalnie Lookboonmee skupiła się na zapasach, chcą jej dobrze wychodzić tajce, tajka i zapasy. Szło dobrze, Brazylijka strasznie dużo wyciągała nogi w próbie skrętówki, ale jej to zupełnie nie wychodziło. W stójce mierna, Lookboonmee dobrze szukała kombinacjami i potem wchodziła w nogi. Dobry występ Tajki, ale to tam Nunes bardziej zaburzała tą walkę. Szczególnie w trzeciej rundzie, gdzie złapała nogę i na trzy minuty tak po prostu trzymała i Tajka bardzo nic nie mogła zrobić z tym.
Rhys McKee znokautował yy, przez decyzję doktorską Daniela Frunze. Yy, beznadziejny Rumun, dobry Amerykanin, tak jak zawsze agresywnie nastawiony, wejście przeciwnika, yy, bicie różnymi ciosami, bardzo dobry jab, trzeba powiedzieć. Rzadko to mówię, ale to już był światowy poziom jabu. Aż się nie spodziewałem tego po McKee, że aż tak dobrego jaba ma wypracowanego. Frunza zupełnie sobie nie mógł z nim poradzić. Bardzo duży, bardzo dobry head movement, też na, wysokim, na światowym poziomie. Bardzo dobry występ McKee. Nie spodziewałem się, gość miał zero cztery po zazwyczaj bezbarwnych porażkach. Już nie mówię z Khamzatem Chimaevem, ale no miał porażki z takimi naprawdę słabymi zawodnikami. A Rumun wchodził po dobrym walce z, w kontenderze, nie pamiętam z kim. No, zaskoczony jestem, no trochę zaskoczony jestem wynikiem, no tutaj faworyzowałem Rumuna. No Rumunia zero dwa, co ciekawe, na tej karcie było dwóch Rumunów, takie święto rumuńskiego M M A, ale i druga przegrała Diana Belbita, szybko z Dionem Barbozą przez yy, trójką rękoma. Brazylijka przeważała w stójce, przez trzy minuty yy, biło kombinacjami, yy, tutaj na tułów, tutaj na głowę. W końcu dobrej okazji zeszła w nogi, totalnie w tempo, od razu do dosiadu. Po chwili tam zakładania, założony trójkąt rękoma, odklepała to Belbita zupełnie bez szans. No i co mogę powiedzieć? Dobry występ Brazylijki, Belbita zakończyła karierę w M M A, co mnie trochę zaskoczyło, ale to się tak wydarzyło. No i przechodzimy do karty głównej. To Finney pokonał niejednogłośną decyzją Roberta Valentina. No trzy zero w rundach dla Szwajcara to nie było bez przesady. Ja wiem, że ten Finney nic nie robił. To dosłownie tylko klinczował. Dosłownie klinczował. Z miłą chęcią go wypieprzył z tej organizacji. No nic dziwnego, że gość potrzebował trzech zwycięstw w kontenderze, aby wreszcie go Dana zatrudnił. No, co bardzo ciekawe, dlaczego? No właśnie dlatego, bo jest cholernie nudny do oglądania. Naprawdę. Przy nim Merab to jest yy, najbardziej emocjonujący zawodnik w U F C. Nie, tragedia. Walka. Valentin też słaby, bo się w ogóle przedtem nie był w stanie wybronić, mimo że był dużo większy. Ode Osbourne znokautował lewym sierpowym Luisa Gurule. Świetny te lewy sierpowy w kontrze. Gurule wyglądał dużo lepiej. Mieszał tutaj płaszczyzny, tutaj dobrze w stójce wyglądał nawet. Wydaje mi się, nawet stójkę wygrywał z Osbournem. W pierwszej rundzie, gdzieś tam w połowie rundy, przeniósł walkę do parteru i Jamajczyka nie wypuścił stamtąd. Eee, znalazł to moment Osbourne. On by przegrał, gdyby nie znalazł tego nokautu, no ale znalazł i to było najważniejsze. Odbitka Jamajczyka, bo chyba trzy porażki z rzędu, bliski zwolnienia, się uratował. Brawo do niego.
Chahole znokautował Cortaviusa Romiusa yy, ciosami z yy, pełnej yy, dosiadu. Koreańczyk męczy się z tym Romiusem. Romius był, nie zawsze jest dobry przeciwko obronie zapaśniczej, w, w ogóle tam yy, walczenie w parterze. Jest bardzo ogarnięty Amerykanin, to było od razu wiadome, ale mimo wszystko koreański Habi był w stanie w tej drugiej rundzie złapać te, ten opór, znaleźć dobry moment na wejście, właśnie udało się do dosiadu dojść, no i tu już udało się to zakończyć. Ale dobry występ Koreańczyka. Eee, tutaj przestrzelona też waga przez Romiusa też nie miała pewnie znaczenie. Co-main event, Sabatini rozmontował Andersona Brito, zupełnie zdominowany zapaśniczo Brazylijczyk. Sabatini dosłownie miał dwadzieścia sekund, potrzebował w rundzie trzeciej na zejście w nogi. Eee, dobry występ Amerykanina, który jak zły, poza pora, za, tylko przegrał z Lopeszem, który teraz się bije o pas, eee, zasłużył jak zły na walkę ranking. Nie wiem, czy ją dostanie, czy jeszcze jedno zwycięstwo, ta piórkowa dół jest bardzo mocna i chyba jeden z mocniejszych dołów, te dziesięć, jedenaście, piętnaście miejsc, chyba to jest najmocniejszy w U F C, po lekkiej oczywiście. Chociaż w sumie lekka też nie ma, ma te parę, ma Sam Denisa, który no już jest troszkę, troszkę yy, zweryfikowany, ma tego Pimbletta, do którego cały czas mam wątpliwości, chociaż może mi zamknąć ryj, chociaż dostał najłatwiejszego rywala z top dziesięć, taka prawda, ale wciąż uważam, że udowodni wartość. Okej, ale przejdziemy do main event. Tutaj był cholernie równy i zwycięstwo tutaj Murphy'ego nie było proste, ale Murphy trzeba przyznać, że ostatnia walka z I G była na styk. Uważam, że tam na styk wyciągnął tą trzecią rundę z I G. Tutaj pierwszą, drugą zdecydowanie przegrał, pierwszą wygrał. Tutaj też troszkę było, bo sędziowie byli zgodni dla Murphy'ego chyba tylko w przypadku dwóch rund. Przy rundy pierwszej i czwartej. Chyba nawet nie wiem, czy to czwarta byli jednogłośnie, ale na pewno w przypadku pie- drugiej. Murphy. Pierwszą wygrał i piątą Emmett, to zdecydowanie. No i tutaj właśnie te rundy trzecia, czwa- czwarta. Druga była pewna dla Murphy'ego. Były bardzo równe, ja je oglądałem. No ja zawsze jestem człowiekiem, który uważam, że aktywność cenię nad siłę. I tutaj jeden z dwóch sędziów na szczęście w każdej rundzie traktowało to jako ważniejszą cechę. Murphy był aktywniejszy, zdecydowanie częściej trafiał, ale Emmett jak trafiał, to były problemy. Murphy no, chyba został w którejś rundzie uszkodzony, chyba czwartej. Eee... Ale na pewno z tej walki zapamiętam jedno, bo tutaj to taka, to Lerone Murphy jest punktatorskim, zawod, punktatorskim zawodnikiem. To chyba to, to zawsze jest wiadome. Eee...
Punktatorski, Jezu, zawiesiłem się. Ale no, w drugiej rundzie jak Emmett rzucił Murphy jak workiem ziemniaków, to się nie spodziewałem. Emmett w ogóle to bym dorzucił tu zapasy w dobrym stylu. Myślę, że niewiele zabrakło właśnie, żeby te zapasy, no to widało to zwycięstwo. Ogólnie Murphy no nie przeskoczy pewnego poziomu, ba powiedziałbym, że to, to, to top pięć z kimkolwiek zawalczy obecnie przegrywa. Łącznie z Jairem Rodriguezem, ale zasłużył na taką walkę. Mimo wszystko zasłużył na walkę do, cały czas do góry i powinien zawalczyć do góry, bo z dołu nie ma nikogo ciekawego. No chyba, że będą chcieli tego Arona Pito wrzucać. Pito chyba ta. Eee, wrzucili go Evoliowi. Walka miała tydzień, dzień zestawiona, bo następnego dnia już dosłownie Evoli odrzucił, słusznie. Eee, właśnie czekając na wynik tej walki U F C trzysta czternaście. Okej. Eee, dzięki za oglądanie. Omówiłem chyba tą kartę jak się dało. Nie była zbyt interesująca, no ale Apex nic ciekawego nie może być. Dzięki.